Dzień dobry. Dzisiaj witam się z Wami i chcę Wam coś zaproponować. Chcę Wam zaproponować wykorzystanie tego pięknego słońca za oknem bez wychodzenia z domu. Wiecie, co zrobimy? Zrobimy witraż. Zostańcie ze mną. Folia, którą widzieliście przed momentem na zdjęciu, to zwykła folia do żywności. Ja nie użyłam żadnej taśmy, ona się po prostu przykleiła do okna. I gotowe. Oczywiście nie było moją intencją nauczyć Was rysować motyla. Każdy entomolog powie Wam, że nie mam kompetencji. Możecie narysować co tylko chcecie, jak chcecie. Możecie użyć takich kolorów, jakich sobie życzycie. I to, mam nadzieję, odrobinę ubarwi Wasze życie teraz, gdy wszyscy musimy zostać w domu. Na razie, bawcie się dobrze. Pa!